Dzień dobry, dzisiaj pokażę wszystkim, jak można być eko. Aby być eko człowiekiem, należy podczas mycia zębów nie zostawiać odkręconej wody, ponieważ to my, ludzie, marnujemy bardzo dużo litrów wody. Lecz aby temu zapobiec, można zrobić bardzo prostą rzecz, a wygląda ona tak. Należy pamiętać również, aby podczas brania prysznicu za długo się nie płukać, ani nie korzystać z wanny. Każdy, kto szanuje środowisko, powinien używać torebek papierowych lub materiałowych. Czysta planeta pomoże zwierzętom i nam. Be eco!